My lubimy na to mówić, że jest to muzyka ilustracyjna, bo właśnie pomysł wziął się od tworzenia muzyki do nagrań, które pochodzą z miasta. No jest jakieś wrażenie, jakiś klimat, który panuje w konkretnym miejscu. Na przykład ulica Kurkowa. To jest ulica, na której widać jeszcze ślady wszystkich wydarzeń, które miały w ubiegłym wieku miejsce, ale również bardzo się szybko zmienia w wyniku przekształceń, które mają miejsce teraz. Taki klimat służy jako taki punkt zapalny do stworzenia utworu. Następnie do tego utworu właśnie wmiksowujemy ambienty nagrane na tej ulicy i powstaje taka mieszanka. Dla nas najważniejszy jest Wrocław, bo tutaj żyjemy. No, trochę nie wyobrażamy sobie, jak my mielibyśmy robić płytę o czymś innym niż Wrocław. Jednak zespoły, które pochodzą na przykład z innych miast, myślę, że spokojnie mogłyby się inspirować w taki sam sposób.